Warszawa, jedna osoba nie żyje, druga z poderżniętym gardłem, strzały i atak nożem w Warszawie. Jedna osoba nie żyje. Zabójstwo na warszawskiej Pradze Południe, padły strzały. Według wstępnych ustaleń jeden z mężczyzn nie żyje, drugi został przewieziony do szpitala. Zostaliśmy wezwani do zabezpieczenia miejsca zdarzenia, przy wejściu siłowym do lokalu, powiedział Interim.pl kapitan Wojciech Kapczyński z Warszawskiej Straży Pożarnej. Na miejscu działania prowadzi policja, ranną osobę przejął zespół ratownictwa medycznego. Do zdarzenia miało dojść w pralni chemicznej przy ulicy Bora Komorowskiego 4. Według nieoficjalnych informacji, mężczyźni mieli wspólnie pić alkohol. Jeden z nich zaatakował nożem kompana, ranił go w brzuch i poderżnął gardło. Z ustaleń polsatnews.pl wynika, że napastnik po zabójstwie zadał sam sobie rany nożem. Do środka lokalu, który był zamknięty, siłowo weszli funkcjonariusze, ale agresywny mężczyzna nie reagował na polecenia i ruszył na mundurowych. Miał zostać zatrzymany dopiero po tym, jak padły strzały ostrzegawcze. Mężczyzna zaatakował funkcjonariuszy. Ze zgłoszenia wynikało, że ktoś może potrzebować pomocy. Na miejsce policjanci przybyli jednocześnie ze strażą pożarną, której funkcjonariusze umożliwili dostanie się do lokalu, którego drzwi były zamknięte. W środku policjanci zastali mężczyznę, który trzymał w dłoni niebezpieczne narzędzie, nie reagował na polecenia. Mężczyzna zaatakował funkcjonariuszy, powiedział aspirant Rafał Redmaniak z zespołu prasowego Komendy Stołecznej Policji. Redmaniak przyznał, że policjanci oddali strzały ostrzegawcze. Mężczyzna został obezwładniony, a następnie zabrany do szpitala przez wezwane na miejsce pogotowie ratunkowe. Zatrzymany miał liczne obrażenia niewynikające z postrzału. Wezwanie otrzymaliśmy o godzina 13:30, powiedział Interim.pl kapitan Wojciech Kapczyński z Miejskiej Straży Pożarnej w Warszawie. Strażacy mieli zabezpieczać siłowe wejście do lokalu. Nawet nie zdążyliśmy tam wejść, przekazał kapitan Kapczyński. Na miejscu pojawiły się 4 zespoły ratownictwa medycznego. Miejsce zdarzenia zostało odgrodzone taśmami. Parawanem zasłonięto plamy krwi na chodniku. Na miejscu trwają czynności z udziałem prokuratora.